Siemaneczka, widzowie. Jak wiecie, w tamtej części rodzinka wyszła ze szpitala z małym Leosiem, a dzisiaj wracają do domu już że wszystko z nimi dobrze. A więc przechodzimy do filmu. Chodźmy, chodźmy. Chodźmy do tego auta. Dobra, siadajmy. Ja siadam z tyłu z Leosiem, a ja z dziećmi. No dobra, poczekajcie, bo te nowoczesne auto wysuwaną kierownicą, poczekajcie. Wysunę kierownicę. Dobra, jedziemy. In, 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 in. Jesteśmy na miejscu. Chodźcie, poczekajcie, wsunę kierownicę. Okej. Wsunąłem. Chodźcie. Dobrze, idziemy. I jesteśmy w domu. No dobra, to idziemy. Intruzy, intruzy, pip, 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 pip. Intruzy, intruzy, pip. Dobra, chodźcie, musimy pójść się rozebrać. Boże święty, ja już muszę się rozebrać z tych grubych ubrań. Dobra, chodźmy na to trzecie piętro. Dobra. Ech, no dobra, idę się rozebrać. No ja też. Potem zejdźcie na drugie piętro na obiad. Dobrze. To my tu zostajemy. No dobrze. Okej. Dobra, chodźmy. Jeju święty. Musimy... Ale dlaczego musimy zjeść... Dlaczego musimy zjeść obiad? No bo nie zjedliśmy nic z restauracji, przez co się mama zaczęła rodzić. O Jezu święty, przestańcie się kłócić. Tylko już chodźmy wszyscy do swoich pokoi. No dobra, to chodź, Lukas. Bartek i Oliwka do swoich pokoi, a my do swojego. Tutaj u mamy. Dobra. Teraz się w coś już bardziej modnego ubiorę. Chociaż mogę sobie założyć. Dobra.
Po prostu chodźmy. Ja pracuję w takim sklepie z ubraniami. Co? Zaraz powiem dzieciom. Nie, nie mów, to będzie niespodzianka. Tam dopiero co się buduje. No. I ja zaraz tam pojadę wziąć ubrania dla dzieci i dla nas. No dobra, to ja powiem, że ty pojechałaś do galerii. Dobra. Tymczasem u Bartka i Oliwii. Dobra, to ja się uzbieram. Czekaj, idę zanieść Masz, mamo, Leosia. A, dzięki, dzięki. Ach, dobra. Ubieram się w mój styling. Oh yeah. Ja się ubieram w moje ubranie. To może być. Pogram sobie na telefonie. O Boże święty. To jest moja piżama. Pogram sobie na telefonie. No dobra, to ja odkładam swoją torebeczkę. No dobra, to ja pójdę odnieść nam kurtki na dół. Dobra. No dobra, dobra. Tymczasem u mamy. I taty. Magdy i Lukasa. Dobra, to ty już idź. No dobra, a zajmij się Leosiem i dziećmi? Tak, tak. No dobra, to masz Leosia. Położę go spać. O Boże. No dobra, to ja już idę. Pa, pa. Okej, teraz muszę się rozebrać. Dobra. Teraz zajmij dzieci, Oliwkę i... No, zajmij. Jezu, jak ona miała? Nelcie i Luisa. Dobra. Cześć dzieci, chcecie się pobawić? Tak, chcemy. Teraz po cichaczu. Lecimy, lecimy, lecimy. Szybko, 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 szybko. Dobra. Lecimy na dół. Dobra, jestem. Nie zamykam domu, no bo oni są w domu, tak? Żeby alarm się nie włączył. Dobra, to idziemy. No dobra, idziemy. Dobra. Włączam auto. Kierownica zostaje wysuwana. Dobra, idziemy.
Dobra, dojechaliśmy na miejsce. Włączam auto. Kierownica zostaje suwana. No dobra, to wysiadam i idę. O Jezu, jaki tu syf jeszcze, ale już wyremontowane wszystko. Dobra, otwarte. Musimy wziąć Bartkowi jakąś piżamę. Dzieciom ubranka. A Oliwce plecak. I Bartkowi. Bartkowi z hamburgerem, no raczej. Dobra. Weź plecaku. Mogę ci wziąć? Dziękuję. Dobra. No. Dobra, biorę plecaki. Tu widzę, że jakieś ubranko. Odłożę je tu. No dobra. To ja biorę plecaki. O, oliwki, plecak. Dobra. Okej. Piżama. Tu będzie Bartka druga piżama, jakby było zimno. Tutaj wezmę kurtki. Kurtki nam wezmę. A potem jeszcze pojedziemy razem do sklepu, do galerii handlowej. Dobra, chowam te ubrania i idę. Może jeszcze coś dla dzieci wezmę. Chociaż nie wiem, bo trochę nudne tu są te ubrania. Ale piżamki wezmę. Dobra. To jeszcze dla dzieci piżamki i idziemy. Posiedzę sobie chwilę. Popatrzę na fontannę. Okej, idę. No dobra, to idziemy. Wstawię do bagażnika i włączam auto. Kierownica wysuwana. Tymczasem u wszystkich w domu.
Ja, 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 ja. Tato, to my już się sami pobawimy. No dobra, to ja idę. Pa. Pa. Synku śpi, synku śpi, synku śpi, malutki. Tymczasem u Bartka i Oliwki. Dobra, to zaraz zniosę kurtki. Dobra. Jezu święty, co się stało? Zapomniałam, dzisiaj idę do szkoły o 11. No, ale jest 9. No tak, ale jeszcze mam egzamin o 10. O Boże święty, już mówię tacie. Tato, co się stało? Bartek ma dzisiaj egzamin. Dzisiaj idzie na 11 do szkoły, co nie? No, ale ma egzamin o 10. O Boże święty. Dobra, to dam mu pieniądze na bilet do autobusu i niech jedzie. Dobra. To mu idę powiedzieć. Dobra. Bartek, tata ci zaraz da bus. Tata zaraz ci da bilet na autobus. No dobra. Bo myślałam, że nie zdążę. Okej, więc będę się jeszcze chwilę uczył. No dobra, to ja idę. Pa, pa. Dobra, to ja sobie pogram, bo jeszcze dzisiaj do szkoły nie idę. Okej. Może zdejmę w końcu tą opaskę. Dobra. Wychilluję się na balkonie. Tymczasem u mamy. Dobra, jestem już na miejscu. Idę. Boże święty, prawie się przewróciłem przez tą piłkę. Odniosę ją, może wrzucę do koszka. Dobra, tam będzie. Albo tam na tutaj. Dobra. Nie da się. Dobra, to tu dam obok tej piłki. O, list do nas przyszedł. Panie Magdo, dziś pani musi zapłacić za prąd. Kwota 1000 zł. A, no tak, a jaki znaczek? Minka. Czyli to do mnie. Dobra, to ja idę. Okej. Ding dong, ding dong.
Już idę, już idę. Jestem. O, hej. No hej, hej. Wziąłeś te ubrania i te plecaki, co mi mówisz? No tak, tak, tak. Dobra, to chodźmy na górę. Dobra. Chodźmy do dzieciaków. Dobra. No dobra, to dojechaliśmy. Chodźmy. O, hej mamo, gdzie ty byłaś? Co to za plecaki? Ja byłam na dole znalazłam w garażu. Aha, okej, dobrze, to my się tu bawimy, a wy sobie tam gadajcie i gardujcie. O Boże, daj do Oliwki, bo ja je lubię. No. O, ojej. O, cześć, Oliwka. O, masz te plecaki dla nas? No tak, mam. No tak, mam. No dobra, to daj nam. Cześć. Jeju, Jeju święty! Jeju święty! Jeju, jeju, jeju. Jeju święty, jaki piękny! Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dobra, to ja dam Bartkowi. Dziwna ona jest. O, dzięki, mamo. A co to za ubranie? A to nasze ubranie, takie kurtki typu. Mam piżamkę dla ciebie, dwie. W razie jakby ci było gorąco w jednej. No dobra. No dobra. To ja się spakuję. Bartek już nie powinien iść do szkoły? No właśnie powinien. A jeżeli wy chcecie piątą część rodzinki, to dawajcie 10 łapek w górę. A wtedy może to przegramy. A więc bajo!